Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. To będzie ostatni odcineczek na dzisiaj, jeśli chodzi o Darksidersa trójeczkę. I trafiliśmy na sporą ilość aniołków, więc w sumie jak nasza postać się rozgaduje z nimi i tak dalej, to stwierdziłem, że wam to pokażę. Także witam was wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na Darksidersa trójeczkę. Ze mną jest Retro i powoli kończymy na dzisiaj.
Kim jestem? Czym jestem? Jeśli chcecie ujrzeć dzisiaj zachód słońca...
Poznaj, jak parzy niebiańskie ostrze!
Dobrze, nie znoszę gadać. Twój osławiony przywódca się mnie boi? Zniszczyć was wszystkich?
No, także tak jak widzicie, niby umiem grać, ale nie do końca. Okej, nie, nieważne, nie umiem grać. Nie ma żadnego nie do końca.
Nie ruszaj się!
Przepraszam też, że się nie odzywam, ale wolałbym się troszeczkę skupić.
Nie powinnaś była ruszać się ze swojej nory, jeźdźcze. Tutaj czeka cię jedynie cierpienie.
Wy bezczelne mędy. Czeka cię jedynie cierpienie. Nory jeźdźcze.
Dość!
Uuuu.
Skierowałaś gniew w złą stronę.
Szczerze wątpię, ptaku.
Uzjelu, przyszłaś dokończyć dzieła swojego brata wojny?
Nie wiem, co uczynił mój brat. I nie interesuje mnie to.
A więc jesteś tu po to, by skraść duszę moich towarzyszy. Myślisz, że nie rozpoznaję broni władcy podziemi?
Służę tylko Radzie. Poluję na 7 grzechów głównych. Na to, co z nich zostało. Ale nie daje mi spokoju inna sprawa. Zdrada waszego wspaniałego królestwa.
Ho, ho, tak. Spójrz na moje dzieło, potężna, i roześmiej się. Z trudem możemy się obronić, a co dopiero tracić energię na zdradzanie wielkiego jeźdźcy.
Mój wierzchowiec, zagłada, został zarżnięty anielską bronią, zanim przywołałam go na ziemię. Dowiem się czemu i poleje się krew.
Możesz mi wierzyć. Nie pałam szczególną sympatią do jeźdźców. Przez was jesteśmy o krok od apokalipsy, a my...
Nic mi nie wiadomo o spisku przeciwko wam, ani o twojej misji na ziemi.
Jak na swój rodzaj, Usil jest honorowy.
To, że o tym nie wie, jeszcze o niczym nie świadczy.
Jak widzisz, mam własne problemy. Może moglibyśmy się dogadać, jeźdźcze. Ostatnio moje oddziały są dziesiątkowane. Tracę coraz więcej i więcej aniołów. Co najgorsze, dowiedziałem się, że moi bracia są mordowani przez plugawe urzeczywistnienie naszych koszmarów. Nieumarłe anioły. Celem są również demony, które także trafiają do Królestwa Nieumarłych.
I kto, twoim zdaniem, jest odpowiedzialny?
Jedyną siłą we wszechświecie zdolną do takiej herezji są żądze.
Żądze! Postradałeś zmysły. Spotkałam je już wcześniej. Nie mają takiej mocy.
A skąd pewność, że świat, który znałaś, jest tym samym, w którym żyjemy teraz?
Uuu.
Mówi się, że nieznany demon obdarzył żądze mocą, która pozwala im stawiać czoła siłom nieba i piekła. Wichrzyciel apokalipsy.
Ale to jest dobry dylemat.
Żądze przeistaczają zarówno anioły, jak i demony w istoty nieumarłe, bezrozumne, które pragną tylko siać zniszczenie.
Czy świat, w którym jest teraz, jest tym, którym była kiedyś i tak dalej. To są mocne rozkminy.
Więc jeśli wyeliminuję żądzę i rozwiążę tym twój problem, otrzymam z kolei coś od ciebie. To właśnie proponujesz?
Tak, jeśli będzie to w mojej mocy. I aby udowodnić, jeźdźcze, że nie życzymy ci źle, niechże ta gwiazda dobrze ci służy w krucjacie przeciwko żądzom. Jeśli nie okiełznamy ich mocy, zgubią nas wszystkich.
Dowiedz się, kto próbował mnie zabić. Ja zmuszę żądzę do ujawnienia źródła ich mocy, a potem je zniszczę.
Mamy więc pakt.
Jeśli się dowiem, że mnie okłamałeś, będziesz żałował, że serca nie wyrywa ci jeden z moich braci.
<laughs> Jaka jest milutka nasza postać. Wciśnij X, aby wycelować zbawieniem. Wciśnij Caps, aby oznaczyć do 4 celów i puść środkowy przycisk myszy, aby rzucić zbawienie. Jeśli w użyciu jest dowolna esencja, przytrzymaj środkowy przycisk myszy, aby nasycić zbawienie jej mocą. Wow. Wciśnij X. Przytrzymaj.
Caps. Okej, dobra. Kumam.
Może twoja groźba postawi go do pionu.
Wątpię. Ty byś mu zaufała?
Na szczęście nie muszę. Poza tym słowa zaufanie nie ma w moim słowniku. Także i teraz.
Nieznośny duch.
Dobra. Wiem mniej więcej, na czym stoimy. To zbawienie jest naprawdę ciekawą rzeczą, ale nie mamy więcej tych ulepszeń. Żadnego rodzaju. Mamy za to sporo mar. Tak.
Dosyć! O, witaj, Furio! Wydajesz się wprost promieniować manią krwi.
Nie mam dla ciebie czasu, demonie.
Manią krwi.
Nie, nie, oczywiście. Jesteś bardzo zajętym jeźdźcem. Tyle osób do przemierzenia i miejsc do zabicia. Ale zastanawiam się, czy w trakcie swoich godnych rozsławienia pieśnią podróży nie trafiłaś na pewien artefakt.
Za ile koniec? Tak myślę, że za 10-20 minutek.
Artefakt? Jak wygląda?
Cóż, to zwykła błyskotka stworzona przez ptaki. Coś jakby krzyż z ostrymi końcówkami i... Mogłem skłamać. To nie błyskotka, ale cóż, odpuść mi. Demon musi jeść.
Znalazłam. Jest moja.
Dam ci za nią milion dusz.
Dusze to twoja waluta. Moją są ostre przedmioty. Nie dogadamy się, ale możesz oddać mi pewną przysługę. Widziałeś nieumarłe anioły albo demony?
Ach, nie życie. Niestety tak. Ci, których kiedyś nie imała się śmierć, zasługują na lepszy los. Co prawda nie darzę ptaków miłością, ale tak być nie powinno.
Nie mamy więc o czym mówić.
Można, spoko, Maniek.
Daj znać, jeśli coś usłyszysz.
Nie, czekaj, bo jak siedzę z retro na publicznym 2, to nie wejdziesz.
Czyż nic nie jest w stanie cię poruszyć? Nie czujesz nic, widząc tych, którzy niegdyś wzbudzali grozę, pozbawionych mocy, którą tak pragnęli kontrolować.
Czekaj, przerzucę się na publiczny 3 za chwilę.
Życia.
Może jak się dowiem, czemu starają się mnie zabić, znajdę trochę czasu na to, by im współczuć.
Jakaż ona zimna, upajająca, dla kogoś, kto jest w gorącej wodzie kąpany.
Okej, ciekawy ten nasz demonik. Sekundka.
Siemka.
Siemka. Co tam?
To będzie dobra zabawa dla nas obojga.
Dobra, dajemy duszę.
Elo?
Dużo dusz. Dużo poziomów. Chyba z 4 poziomy wpadły.
Jak sobie życzysz, do zobaczenia wkrótce.
No, 4 poziomy wpadły. Co tam, Mańku?
A, no spokojnie.
Czekaj sekundkę, muszę cię pogłośnić.
Teraz tak ciężko, bo jego słyszę na Discordzie, a ciebie słyszę na streamie.
No ja też tak właśnie mam.
<laughs> Okej. No to ciekawie. Dobra, X, caps i środkowy. Okej. Caps. I jak przytrzymam środkowy, to powinno być z błyskawicą. Dobra. Jest to spoko, ale jest to wciąż słabe.
A tak jak mówiłem wcześniej, że to będzie słabe.
Nie, to jest chyba tylko takie, żeby gdzieś tam może używać jakiejś mocy na odległość czy coś.
To jest bardziej do rozbijania ściany esencjami i tak dalej.
No właśnie, tak myślałem. Mocy esencji. Dobra. Powiedzmy, że no ta walka do najlepszych nie należała. A, przeszliśmy za to bajorko. Spoko, ale co jest tu? A, czyli tu był nasz handlarz. Stąd przyleźliśmy w takim razie. Okej. Stąd przyleźliśmy, tu widzieliśmy tamto, tutaj są anioły, demony, wszystko. Wszystko, wszystko, wszystko. Trzymaj zbawienie. Aby gdzieś tego użyć, ale kaj. A, dobra, już kumam. X, to, przytrzymaj. No nie, no gro, przytrzymaj. Teraz. Dobra. Teraz możemy po tamtym przejść, ale tu są dusze. A to takich rzeczy nie można odpuścić.
Widzę, że faktycznie w tej grze naprawdę trzeba maksymalnie korzystać z uników.
Oj tak. Ale jak się już nauczysz je wykonywać, to to jest sama przyjemność.
Nie. A bynajmniej na pewno nie przez jeszcze długi czas, czyli <laughs> prawdopodobnie może stanie się to dla mnie przyjemne, jak skończę grę. Albo jak będę tuż przed jej końcem. Dopiero co byliśmy u typka i już nazbierali.
Ciesz się, że DLC-ków nie masz, bo ten jeden był tak hardkorowy.
Do tego są jeszcze jakieś DLC-ki?
Tak, jeden DLC to jest arena, że musisz 100 bodajże etapów zaliczyć, a drugi jest taki bardziej fabularny i zbierasz ulepszenia do esencji.
Dobra. Popularne ulepszenia do esencji. To ciekawe. Upierdliwe rzucające gnojki. Gincie śmiercią nienaturalną. Anioły. Nie, pół anioły, pół nieumarli. A, to coś, z czym mam walczyć. Dobra, to jest to brzydkie coś.
Nie ruszaj się!
Ty gacie. Dobra. I ostatnio zabiły mnie te gnojki. Udoskonalenie Obscurusa. Udoskonalenie można umieścić w broni. Okej.
Udoskonalenie Obscurusa. To jest dość ciekawa nazwa.
Przestań blokować i walcz!
Przestań blokować i walcz. Blok to też walcz.
Przestań blokować i walcz!
Furia, blok to też walcz.
Przestań blokować i walcz!
Tyle razy, co teraz powiedziała to w ciągu 2 minut, to nie powiedziała dotychczas przez całą grę. Dobra. I udamy się kawałeczek dalej. I na tym będzie koniec na dzisiaj. Mi pozostaną tylko jeszcze rzeczy streamkowe do wykonania w dniu dzisiejszym. Ale jeśli chodzi o gierę w Darksidersa, to na dzisiaj będzie koniec. Dobra, ziomuś, ale ty na mnie poczekasz chwilę. Jak kochasz, to poczekasz. Przejdę z drugiej strony, sprawdzę, czy czegoś tu nie ma. Chyba nie. Chyba nie, bynajmniej nic nie widzę. Dobra, także oglądający odcineczek, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczyska, do usłyszenia następnym razem. Bardzo serdecznie zapraszam na streamy, do polajkowania, do zasubskrybowania kanału i do zapoznania się z większą ilością materiałów u mnie na kanale. Bye, na razie, cześć!